Cześć fani KOZMO, witam się z Wami dzisiaj z Newark Showground. Jesteśmy na Kit Car Fest, o którym wspominałem. KOZMO stoi, moja plansza jest. O samą relację z tych targów, z tego eventu to zobaczycie za tydzień, a dzisiaj zapraszam Was na odcinek pod tytułem jak wyglądało badanie IVA, co było sprawdzane. Opowiem Wam po kolei to, co z tego pamiętam. No najpierw zajechaliśmy na miejsce testu i pierwsza rzecz to było dokładne oglądanie samochodu. Teraz samochód jest z tymi dokładkami od Time Attack Customs, z tym całym aerokitem. Auto było bez tego kitu na badaniu i chodził diagnosta w rękawiczce, sprawdzał wszystkie krawędzie. Wszystkie dokładnie krawędzie, jak są zrobione, on to sprawdzał. Dlatego też dołożyliśmy te wszystkie gumowe nakładki, ponieważ no, to jest pierwsze nadwozie, trochę kiedyś było robione na szybko i tu były ostre krawędzie. On po kolei chodził, to wszystko sprawdzał. Sprawdzał tutaj, jak to wygląda, te nadkola, jak tutaj są ostre krawędzie na tej tylnej szybie. Oglądał oczywiście spoiler, dyfuzora nie było, więc tego nie sprawdzał. I po tym jak obejrzał, tu oczywiście też przyglądał się temu wlotowi, on jest miękki, więc nie jest niebezpieczny dla pieszych. Lusterka są seryjne, więc z tym nie było problemów. Następnie oczywiście było to, o czym było w iluś moich filmach ostatnich z przygotowań, co już doskonale wiecie. Przekleństwo, można powiedzieć moje, chociaż z drugiej strony nie, czyli P-klipsy. Oglądał dokładnie, jak jest to wszystko tu zrobione. Prosił, żebym zdjął ten tunel. Tam pod spodem oglądał, jak są kable puszczone. Oczywiście wszystko to są te P-klipsy, nie ma trytek. Wszystko jest na tych P-klipsach. Bardzo dokładnie się temu przyglądał. Macał to. No, sprawdzał ogólnie, można powiedzieć, jakość wykonania. Następnie z przodu oczywiście to samo było pod tylną klapą. Tu też dokładnie przyglądał się tym wszystkim mocowaniom, że to jest pomocowane, przyczepione, gdzieś tu wiązki gdzieś przyczepiałem. W takie zebranie trytko już mu nie przeszkadzało. Oglądał te mocowania. Oczywiście tutaj numer WIN, z przodu tabliczkę znamionową. No i to trwało ładnych parę minut. Po tym jak obejrzał cały samochód, to zaczęło się macanie wnętrza. Bo to, że mam deskę rozdzielczą z Seicento, to okej, fajnie, to duży plus, bo widział gotowe rozwiązanie, ale oczywiście też było dokładne sprawdzanie pod spodem. Ja tam mam to wykończone taką miękką też tą wykładziną podklejone, to dokładnie sprawdzał, czy tu jest, nie ma ostrych krawędzi, czy tu po bokach nie ma ostrych krawędzi. Pokazywałem mu zdjęcia kotw do pasów, bo oczywiście, że są te 8-8 odpowiednio wzmocnione.
Światła, wszystkie sprawdzał po kolei światła. Czy światło, no to wiadomo, standardowo jak na każdym naszym przeglądzie, ale zauważył, że nie świeci się kontrolka od świateł drogowych, no bo się żarówka przepaliła. No to była pierwsza taka wtopka. Następnie wjechał na stację już na stację diagnostyczną, na stanowisko, gdzie sprawdzał na rolkach wyskalowanie prędkościomierza. Prędkościomierz jest elektroniczny, to pamiętacie, w postaci aplikacji w telefonie. W tej chwili jest wyłączony, więc nie pokażę, ale to pewnie pamiętacie ze wcześniejszych filmów. I sprawdzał przy kilku prędkościach, tam bodajże 30, 40, 50, 60, 70 mil, czy jest dobrze wyskalowany. Z tym nie było problemu. Następnie pojechaliśmy na stanowisko, gdzie sprawdzaliśmy spaliny. I tam trzeba było poczekać ładnych kilka minut, zanim się silnik nagrzał. Jest sportowy katalizator, więc to trochę dłużej trwało. I w pewnym momencie no, już zacząłem się trochę stresować, bo miałem informację od Craiga, że oni bardzo nie lubią czekać, aż silnik się zagrzeje dostatecznie. Ale cierpliwie czekał. Potem w pewnym momencie kazał wkręcić się na obroty. I tak sobie siedzę w środku, kręcę go na 3000 obrotów i nagle czuję jakiś smród olei i tak dalej, olejów. No i już kolejny stres. Na szczęście minęła minuta czy dwie, zapach ustał. Czyli wypaliło się wszystko, co było na wydechu, wokół silnika. No wiadomo, kiedyś mi ta skrzynia wybuchła, jakieś drobne podcieki niestety w trakcie robienia auta były. I to wiadomo, chyba każdy, kto grzebał przy aucie, zna ten moment, że jak po grzebaniu zostanie trochę smaru, trochę brudu, oleju gdzieś tam nawet na kolektorze wydechowym, to to się potem wypala i nieprzyjemnie śmierdzi. Więc to na szczęście ustało, ze mnie zeszło w tym momencie, dobra. Wsadził kolejny raz ten czujnik, popatrzyłem przez ramię na monitor, który gdzieś tam był i mówię, i patrzę na te dane, mówię, kurde, świetne, są super, trzyma poziom spalin. Widać było, że jest zadowolony gość i faktycznie tu wielkie podziękowania dla Kaktusa z Kasportu, że no świetnie to dostroił ten silnik i bo tego się bardzo bałem. I następnie kazał wjechać na podnośnik, taki trochę jak do ustawienia zbieżności, gdzie przednie koła mogło się kręcić. Co ciekawe, nie było trzepaków na tym. I po podniesieniu auta na podnośniku zaczął dół oglądać pod autem, co jest. Był zdziwiony, że znaczy uśmiał się, że w sumie to nie ma za bardzo co oglądać, bo jest płaska podłoga. Znalazł tam gdzieś jakiś drobiazg, ale to się okazało, że jak dorabialiśmy mocowania przewodów hamulcowych, jeszcze poprawialiśmy, żeby były takie naprawdę fajne, że te przewody nie latają, to zapomnieliśmy wsadzić przewód w to mocowanie, więc to było ok. Oglądał ręcznie, macał wahacze, nie trzepakami, co mnie trochę zdziwiło, że tak trochę akurat w tym wypadku bardziej na luzie. No i następnie on sprawdził światła.
Światła dobrze ustawiłem w tym odcinku, co pamiętacie, pod Agorą nagrywałem pod moją pracą. Światła są ustawione dobrze. Następnie zaczął sprawdzać hamulce. I ten test hamulców to nie było tak jak u nas, że tylko na rolki, sprawy, koła się kręcą, padał hamulca i wiadomo, że przednie hamują tyle, tylne hamują tyle. Tylko było tak, najpierw było przednie koło, lewe, potem prawe koło. Potem wziął, się chyba ten somet nazywa, nałożył na pedał hamulca i z trzema czy czterema różnymi siłami nacisku na pedał hamulca mierzył siłę hamowania. Potem to samo z tyłu. Ja się trochę obawiałem, bo nie... A pytał, czy mamy regulator siły hamowania. Ja nie mam żadnego regulatora siły hamowania, jest po prostu tak złożone na pompie z Seicento, choć to jest ta mocniejsza pompa z Seicento, bo tam zdaje się dwie były. Z przodu są zaciski średnie z Fiata Stilo, z tyłu z Alfy 159. I się okazało, że to już wcześniej z toru wiedzieliśmy z bratem, że balans jest idealny hamulców i nie trzeba nic kombinować. Natomiast zawsze było ryzyko, że to było na sliku jeżdżone po torze, że może na tej ulicznej oponie na rolkach będzie coś inaczej, ale wyszło świetnie, wyszło idealnie. Następnie on zjechał z tych rolek i czy on coś jeszcze w hali sprawdzał? To już było chyba godzina testu w tym momencie, albo nawet więcej niż godzina testu. Myślę, że więcej. Prawie dwie, bo myśmy po ponad 2 godzinach wyjechali stamtąd, a on już wtedy tylko wyjechał z hali, zrobił krótką rundkę. Na dużym placu zrobił rundkę w prawo, rundkę w lewo. Chodzi o to, o sprawdzenie, czy kierownica odbija. Czyli kierownica w prawo do oporu, potem w lewo do oporu i czy ona odbija. I z tym nie było problemu. I na koniec zajechał na tył hali, gdzie miał wymalowane kreski na asfalcie kilkanaście metrów za autem, żeby sprawdzić lusterka. Są dwie metody, albo na kreski na asfalcie, albo na chorągiewki z tyłu, które sprawdzają, czy za autem gdzieś poustawiane kilkanaście metrów dalej, czy widać w lusterkach. No i na koniec powiedział, że okej i że idzie policzyć. Musi wszystko policzyć. No i w tym momencie z Danielem zostaliśmy przy aucie i czekamy. I nie powiedział, czy jest okej, czy nie jest okej. A, powiedział tylko, że na zbiorniczku, pod maską, na zbiorniczku płynu hamulcowego nie ma oznaczenia, jaki jest rodzaj płynu hamulcowego. I żeby to uzupełnić. I się zapytaliśmy, czy musieli to być nadrukowane, czy coś. On mówi, markerem może być. No to Daniel poszedł po marker, dopisał. Gość zniknął w międzyczasie liczyć. Powiedział, że musi wszystko policzyć. No i tak mija 15 minut może, choć to mogło być 5 minut, ale się wtedy dłużyło strasznie. I wraca uśmiechnięty, zadowolony, mówi, że jest okej. I że normalnie, że to żarówka to spokojnie nie musimy, wierzy nam, że ją wymienimy, że luzik, nie musimy biegać do auta po zapasową, czy rozbierać tego. No i właściwie tylko to było, że ta żaróweczka i ten brak opisu na zbiorniku.
I dostaliśmy ten certyfikat. I ten test, który w sumie ponad 2 godziny trwał, dobre 2 godziny, mocno stresujący, bo gość twarz pokerowa, tylko kubek z herbatą, co chwilę uzupełnianą, z mlekiem oczywiście po brytyjsku. A może to była kawa, nie wiem, nie pytałem, ale to Wielka Brytania, więc raczej herbata z mlekiem. Non stop popijał tą herbatę i tak tylko sprawdzał, sprawdzał, mówi ok, fine, perfectly fine, ok, it's ok, this is ok, fine, perfect, ok. Powiedział tylko o tej żarówce i tym zbiorniczku i nic więcej nie było wiadomo, co jest z autem. I dopiero po tym oczekiwaniu wrócił zadowolony z papierami, że jest ok. Także w ten sposób udało się zaliczyć ten test IVA. Auto jest teraz cały czas w Wielkiej Brytanii, czekamy na tablice rejestracyjne, formalności różne są wypełniane w trakcie. A ja Was za tydzień zapraszam na relację z tego eventu, na którym teraz jesteśmy. Także cześć, do zobaczenia.